Czerwona. Zwiadowcy? Zwiadowcy, ale kto zrobi zdjęcie ze zwiadowcy koszulką, ten dostanie nagrody jakieś. No. Ruszamy kopać. Ruszamy kopać. Idziemy na pole. Czekajcie, pod nosem się, bo mnie swędzi. Tu kichałem przed chwilą. Tak się kicha na kielicha.
To będzie na filmie.
No zobaczymy, co teraz.
Dzisiaj jestem wcześniej.
Król arseniaków nam pokaże.
Ja dzisiaj kopię złoto, boratynki, kopiejki.
Siemano, no w końcu. Roman, no w końcu, bo ruszamy, jest trochę przed czasem. Jest godzina 13:30, ale już jesteśmy po obiedzie. Elo, elo, siemandero. Cześć kolekcjoner, cześć Tomasz, cześć Karol. Jesteśmy już po obiedzie. Zjedliśmy dobrego kotlecika mielonego z ziemniaczkami, z suróweczkami, petarda.
Mielony, pyszny.
I siema BMW. I lecimy teraz kopać. Kurde, ja to kamerę będę przyłączał, a... O, zaraz wam pokażę. Pokażę, tu jesteśmy, o Pekson. Dawaj Pekson.
Pekson, dawaj, Michał.
O Jezus. No dawaj. Tu jeszcze też wszyscy idą. Minelab. Minelab. Deus rządzi, nie Minelab. Deus.
Każdy orzech może, każdy swoje chwali.
O. O, ale to wygląda.